Oczywiście oprócz tego kupon na jazdę
Jechał w ogóle.
na Trialejach. Trzykrotną w owym meczu można zaoferować na torze.
Zachowanie tego samochodu na śliskiej nawierzchni ee,
Ale jazda! Już dosłownie za sekundkę rozpocznie się pokaz jazdy.
super jazda. Tak, jest, tylko że nie da rady od razu na wstecznym przejechać do tyłu, bo koła nie są sterowne z tyłu.
Nowy etap szkoły nauki jazdy, ale jazda. Z Z K Z, więc sprawdźcie też się będzie.
Mam robić slalom.
Wiesz co, moglibyśmy pasy zapiąć, bo nam będzie piszczeć, co?
Już. Ale idzie. Kurczę, już zatrzymam go tu.
No. Kontruj, kontruj i gazu, gazu, wyprowadzaj, wyprowadzaj, wyprowadzaj. Gazu, troszeczkę gazu, nie bój się, nie bój się.
Nie no, to jest po prostu...
Hardcore.
Idę na rajdy samochodowe.
A, widzisz? Ciągnij, ciągnij, gazem, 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 dawaj, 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 dawaj. O, właśnie. Oks.
Drugą stroną. Będzie... Jo cię sunę.
I do przodu. No, wyciągaj go, wyciągaj.
To jest hardcore. No co jest?
No, no jak co jest? No tak jedzie.
No jak, ja już nic nie robię. Nie, to ja widzę tutaj, muszę przyjść na szkolenie.
No. Tak fajnie z boku wygląda, nie?
No tak, ale naprawdę ja nic nie zrobiłem. Trochę do lewa. Teraz lekko w prawo.
No, no, lekko, dawaj, dawaj.
Ale idzie? Tak jest. Przecież to Hołowczyk się chowa przy nim, ale idzie driftem! Uuu! Skończę? Tak jest. Tak, ale idzie! Publiczność tutaj.
Dobra.
Ja dziękuję.
Później sobie